Hej, Piran, przyszła do mnie kolejna paczka. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam trochę żółty obraz, ale no cóż, znowu muszę otwierać przy lampce, bo kolejna paczka, która przyszła do mnie późno. Koniec gadania. Paczka z Birka Shopu. Zamówiłem sobie kydex. To nie będzie moje pierwsze zamówienie z tego sklepu. Wcześniej zamówiłem stal. Wszystko wtedy też wyszło bardzo fajnie. Tym razem też nie miałem żadnych problemów z obsługą. A zwłaszcza, że potem jeszcze pytałem o jakieś rzeczy. Bez problemu pan właściciel mi odpisał, co trzeba. Czy coś jeszcze jest tutaj? Paragon. Zapłaciłem 76 zł łącznie z przesyłką, a to jest SMS. A może nie widać tego zbyt dobrze, aczkolwiek mam tutaj dwa typy kydexu. Jeden to zwykły czarny. Jest znacznie cieńszy niż ten, który wcześniej zamówiłem z Allegro. Nie było unboxingu, w każdym razie tamten z Allegro przypominał grubością ten i szczerze mówiąc nie miałem jakoś zbyt dobrych wyników, jeśli chodzi o formowanie go. Mam nadzieję, że ten czarny będzie dawał się formować znacznie lepiej. Jeśli sami planujecie robić coś z kydexu, to taka podstawowa wiadomość, że można do tego używać albo opalarki, albo wsadzić taki kawałek do piekarnika na, jeśli dobrze pamiętam, 190 kilka stopni i generalnie czekacie, aż zmięknie. Trzeba uważać, żeby po prostu nie przypalić tego materiału i wtedy owijacie na nożu. Zasadniczo tą śliską, błyszczącą stroną do noża. Zamówiłem też czerwony. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Generalnie mam do opochwienia kilka kiridashi i mam nadzieję, że zostanie mi sporo tego materiału na kolejne projekty. Wiele osób pytało, skąd brać stal i kydex, ewentualnie skórę i no, generalnie inne rzeczy, które są przydatne do zrobienia noża. Polecam birkashop. Jest jeszcze jeden popularny sklep, Damast, ale z Damastu jeszcze nic nie zamawiałem, więc polecam birkashop. Tak, i tyle. Mam nadzieję, że w jakiś tam sposób komuś rozjaśniłem co nieco i to wszystko w tym filmie. Przepraszam, że ostatnio tak mało wrzucam, ale problem ze światłem. Zazwyczaj wiecie, nagrywam przy oknie, a jak już wracam do domu, to jest ciemno i nie chcę wrzucać żółtych od lampki filmów, a szczerze mówiąc mam lepsze wydatki niż kupowanie jakichś naświetlaczy. Więc no cóż, musicie się uzbroić w cierpliwość. To nie jest ostatni unboxing, jaki teraz planuję, więc jeśli lubicie tego typu filmy, a ja lubię, bo mogę się nagadać bez większych, jak to się mówi, zobowiązań. Bez zobowiązań mogę się nagadać, to za niedługo powinny pojawić się następne. I tyle. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.